Dzień dobry, witamy Państwa w gabinecie pana Arkadiusza Borkowskiego, właściciela firmy BOR-MED, który mieści się we Wrocławiu przy ulicy Oboźnej czterdzieści jeden.
Dzień dobry. Zgadza się.
Panie Arkadiuszu, proszę powiedzieć coś na temat swojej działalności, co Pan tutaj wykonuje w tym gabinecie pięknym, jakiego rodzaju zabiegi, wszystko, co tutaj możemy u Pana jako usługę mieć.
W naszym gabinecie oferujemy głównie usługę fizjoterapii, osteopatii, terapii manualnej, jak i też i hirudoterapii. Czyli podejście filozoficzne naszego gabinetu jest leczenie naturą. To jest główny nasz klucz. I stąd właśnie też wykorzystujemy głównie tutaj medycynę naturalną, czyli podejście leczenie ruchem, leczenie ukrwieniem, stąd właśnie też i ta hirudoterapia.
Skąd się wzięło zainteresowanie u Pana hirudoterapią? Jak to się u Pana zrodziło?
Z, w miarę upływu czasu edukacji mojej, leczenia pacjentów, ciągle brakowało mi różnych bodźców zewnętrznych do leczenia ludzi. I nieraz było tak, że zaleczaliśmy jakąś strukturę, ale jeszcze był, towarzyszył jakiś stan zapalny, niedokrwienie, różne inne problemy towarzyszące w tej okolicy. No i staraliśmy się pomóc temu pacjentowi w różnych formach. No i tak zacząłem też szukać formy hirudoterapii. No i natknąłem się właśnie na firmę BIO-GEN, która właśnie organizowała szkolenia. No i, że tak powiem, stwierdziłem, idę, zobaczę, na czym to polega. No i po szkoleniu, bardzo profesjonalnym, które firma przeprowadziła, yy, zacząłem tą terapię u siebie w gabinecie wprowadzać. No i zaczęły się pojawiać bardzo pozytywne efekty, więc stąd rozwinęliśmy to coraz bardziej efektywniej.
Jak długo zajmuje się Pan hirudoterapią?
Yy, na ten moment około sześciu lat już się zajmuję hirudoterapią yy, i mogę powiedzieć, że jest to dość bardzo dobre sześć lat spożytkowane z doświadczenia.
Mhm. Jakie były pierwsze doświadczenia, pierwsze tygodnie czy pierwsze dni stawiania pijawek? Czy to były efekty, których się Pan spodziewał, czy były zaskakujące?
No, na pewno to towarzyszył stres, <laughs> bo to pierwsze zabiegi, wiadomo, człowiek pierwsze kroki stawiał, więc na pewno tutaj no, był czynnik stresowy, ale też i y, czynnik drugi, który był, to były efekty.
Mhm.
Efekty bardzo szybkie, niemal z wizyty na wizytę. Yy, przyspieszały nam dużo, że tak powiem, ciekawych yy, efektów terapeutycznych, chociażby jeżeli mamy pacjentów z rwą kulszową, To wiadomo, w pierwszym stanie nie możemy zbytnio ingerować manualnie w tego pacjenta, ale możemy świetnie tutaj hirudoterapią stan zapalny u niego zniwelować. Możemy świetnie hirudoterapią pomóc przeciwbólowo, jak i też regeneracyjnie dla całej osłonki mielinowej nerwu, jak i też dla drenażu całej tej kończyny, gdzie jest, towarzyszy ten cały stan zapalny.
Mhm.
Więc to jest świetne do, wy, do, do wyciszenia wstępnego pacjenta, żeby potem móc dalej wejść z terapią kolejną.
Mhm. Co według Pana jest najważniejsze w terapii e, pijawkami?
Co według mnie jest najważniejsze w terapii pijawkami? Na pewno bezpieczeństwo. To jest pierwsze co. Tutaj mamy pijawki pochodzenia właśnie z firmy BIO-GEN. Wiemy, że one są hodowane laboratoryjnie, w warunkach sterylnych. Dodatkowo jeszcze przechodzą kwarantannę, zanim do nas dotrą i wiem, że to jest bezpieczny produkt. Kolejna sprawa, co jest ważna podczas tego zabiegu, to jest też kwalifikacja pacjenta. Nie każdy może niestety do tego zabiegu przystąpić, ponieważ są różne czynniki choroby współistniejące u pacjenta, które niestety będą wykluczały. Więc na pewno musi przejść pacjent wizytę kwalifikacyjną, jak i też badania krwi. Jest to konieczne, żeby na taką wizytę ze sobą zabrał. No i po wstępnej właśnie konsultacji możemy powiedzieć, czy ten pacjent się kwalifikuje do zabiegu, czy też niestety nie jest to dla niego forma terapii.
Pacjent, decydując się na taką wizytę kwalifikacyjną, musi też zdawać sobie sprawę o jakichś zagrożeniach, jakie ta terapia może ewentualnie wnieść. Oczywiście jest również przez Was informowany, że może się coś wydarzyć, prawda?
Yy, oczywiście tak, wszystko pacjent jest na bieżąco informowany, w karcie też kwalifikacyjnej ma wszystkie informacje na ten temat, yy, ale umówmy się, jeżeli zabieg jest w sterylnych warunkach wykonywany i terapeuta wie, co robi i produkt jest sterylny pierwszej jakości, to nie sądzę, żeby jakiekolwiek niepowołane rzeczy się pojawiły, ponieważ tutaj podajemy tylko i wyłącznie same dobro. Nie ma jako takich właśnie negatywnych rzeczy, jeżeli jest to wszystko bezpiecznie robione i oczywiście z bezpiecznym produktem.
To jest bardzo cenna wskazówka dla pacjentów. Proszę powiedzieć nam, czy pacjenci z zasady boją się tej terapii?
Powiem Panu szczerze, to jest jak z każdą formą terapii. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt zauważyłem ze swojego doświadczenia. Mam i pacjentów, którzy się boją, są zlęknieni, dzwonią, pytają się, czy ta pijawka będzie bolała, czy jak ona się mocno wgryza i jak to wygląda. A są pacjenci, którzy się w ogóle tym nie przejmują, nie boją, przychodzą. Wie Pan, ja podchodzę do tego tak, jeżeli ktoś potrzebuje pomocy, to nie będzie spoglądał, czy to jest tak, czy tak, tylko będzie patrzył na efekt terapii. Więc tutaj mi się wydaje, a efekty są, więc tutaj to samo za siebie mówi, więc...
A efekty są.
A lęk każdy z nas zawsze jakiś tam ma przed czymś nowym. To jest normalna sprawa, wydaje mi się.
Wspomniał Pan o tych efektach.
Ze swojego doświadczenia, czy jest Pan w stanie przytoczyć nam jakiś taki spektakularny przypadek, który Pan miał, gdzie efekty były widoczne stosunkowo szybko, gdzie wydawałoby się, że sytuacja jest nie do uratowania, a jednak dzięki pijawkom to wszystko się udało?
A mieliśmy, mieliśmy na przykład panią, która mi utkwiła w pamięci dość bardzo, ponieważ przybyła do nas z parodontozą i to górna część zębów była już bardzo ruchoma. I powiem panu szczerze, że z wizyty na wizytę, jak żeśmy nakładali, sam w ogóle byłem zdziwiony, że to było miejsce, które już po czterech godzinach było ładnie zasklepione, więc bardzo ładnie ukrwione, się to bardzo wszystko ładnie, szybko regenerowało, goiło. I z wizyty na wizytę powiem szczerze, że potrzebowaliśmy chyba osiem wizyt, żeby całkowicie te dziąsła się wzmocniły, zregenerowały, także to było takie spektakularne. Drugi pacjent to na pewno miał w pamięci utkwi do końca żyć, życia, to był pacjent ze stopą yy, cukrzykową i tutaj uratowaliśmy kolejny paluszek, który już został zaatakowany właśnie przez martwicę. Więc tutaj yy, tylko najpierw u niego stosowaliśmy larwy plujki muchy, żeby oczyścić tą ranę oczywiście z tej zgorzeliny i z tej martwicy, więc oni działali jak mali chirurdzy i dopiero po tym, po tych trzech dniach ruszyliśmy z ukrwieniem, z pijawkami.
Oczywiście.
Ale to były takie no, momenty do zapamiętania w życiu, że rzeczywiście szybko, efektywnie i było widać niemal tą różnicę z wizyty na wizytę. Tylko wiadomo, przepraszam, że jeszcze przerwę, to są czynniki indywidualne, trzeba zawsze pamiętać o, o tym.
Tak na... Mhm. Każdy przypadek jest inny, prawda?
Zgadza się.
Na koniec, gdyby Pan miał udzielić takiej dobrej rady dla pacjentów, na co powinni zwracać uwagę, wybierając gabinet?
No na pewno na sterylność gabinetu, rodzaj, gdzie ten gabinet się znajduje, terapeuta przede wszystkim, gdzie się uczył, edukował, po jakich szkoleniach jest, czy jest wykwalifikowany. Nie powinniśmy się w ogóle bać takich pytań zadawać, bo oddajemy swoje ciało w ręce, więc chcemy wiedzieć, jakie to są ręce. Na pewno, tak jak już tutaj mówiliśmy, pijawki, pochodzenie ich, to jest główny czynnik też bardzo istotny. No i również też praktyka terapeuty, któremu się oddajemy. To są takie moim zdaniem trzy najważniejsze czynniki.
Cóż, bardzo serdecznie dziękuję za przemiłą rozmowę. Szanowni Państwo, gościliśmy w gabinecie Pana Arkadiusza Borkowskiego w firmie BOR-MED we Wrocławiu przy ulicy Oboźnej czterdzieści jeden.
Dziękuję również.
Dziękujemy.
Dziękuję.